No i proszę Państwa, inne, inne sytuacje, przed którymi przestrzegam, jest taki Girzyński, Girzyński. E, wyrzucony z PiSu, przyjęty do PiSu. E, proszę Państwa, nie można na takich ludzi głosować. Ja bardzo Państwa przestrzegam. Ja, ja tu znam pana Girzyńskiego, znam, e, ze złej strony go znam. E, tu go Gazeta Wyborcza rozebrała jak dziecko.
Panie pośle Girzyński, dwa lata temu mówił pan, że liczy na to, że PiS pożegna się z władzą. Mówił pan mi, że Jarosław Kaczyński to sprawny i zręczny polityk, ale to, co robi, nie zawsze jest dobre dla Polski. Co się z panem, z panem teraz stało po dwóch latach?
Już pani mówię, bardzo się cieszę i dziękuję za to pytanie. Otóż dwa
<laughs> Dziękuję, bardzo dobre pytanie.
lata temu byliśmy w innej rzeczywistości. Były wątpliwości co do dwóch obszarów:
Proszę Państwa, w jakiej innej rzeczywistości? Co oni mają jakiegoś bzika, że teraz to jest zmiana, teraz to jest co innego? Proszę Państwa, co trwa od kilkudziesięciu lat? Ten fałsz trwa od kilkudziesięciu lat. Dzień w dzień kawałek naszej przyszłości jest oddawany. Oni mówią, że dwa lata to było co innego, że teraz jest co innego. Proszę Państwa, jakie co innego? Ciągle te ci sami cwaniacy, krętacze yy, mają dostęp do mediów, a ludzie im wierzą.
polityki sanitarnej i tak zwanej polityki Nowego Ładu. Na szczęście w obu tych obszarach te zmiany, jakie nastąpiły, zlikwidowały nieprawidłowości
A to, tak w ogóle to jest gwiazda w Realu dwadzieścia cztery, tak? Y, y, a.
i błędne decyzje, które także były podejmowane. Gdy przyjdzie moment wyborów, pewnie Prawo i Sprawiedliwość z władzą się pożegna.
Czyli pan chce, żeby PiS pożegnał się z władzą?
Gdyby było inaczej, to bym nadal w PiSie pozostawał. W międzyczasie doszło
<laughs> Ale przeciętny wyborca w ogóle nie rozumie, że, że zmieniają zdanie w zależności jak tam wiatr historii zawieje, chorągiewka zmieni kierunek. Widocznie się zakochują w tych ludziach. Nie wiem, może właśnie ten kształt brody jest ważny, może, może ta szmatka tutaj jak u Girzyńskiego jest ważna, żeby sobie wpiąć. No to, to, to zawsze będziemy przegrani.